No i AMD znowu dorzuciło do pieca. Cześć kochani, z tej strony Kamil. Jesteśmy świeżo po prezentacji nowych układów graficznych AMD, Big Navi czy RDNA 2. Mieliśmy tę prezentację okazję oglądać wspólnie i tutaj chciałbym Wam podziękować za to, że wpadliście i oglądaliście ją z nami, z naszym komentarzem, a dzisiaj podsumujemy sobie to, czego się na niej dowiedzieliśmy. AMD pokazało nam trzy nowe karty Radeona RX 6800, 6800 XT, a także 6900 XT i są to karty, które będą bezpośrednio konkurować z tym, co oferuje aktualnie Nvidia, czyli z kartami RTX 3070, 80 i 90. Na początek parę słów o specyfikacji kart. To wszystko, czego dowiedzieliśmy się na prezentacji, widzicie teraz na ekranach. Jak widać, mamy od 60 do 80 jednostek obliczeniowych. Tutaj każda firma troszkę inaczej podchodzi do swoich specyfikacji. To jak dowiemy się więcej na temat architektury, jeszcze będziemy mogli powiedzieć na przykład o ilości procesorów strumieniujących. AMD również po swojemu rozróżnia dwa rodzaje zegarów na swoich kartach, tak zwany Game Clock, który tak właściwie jest boostem, a także Peak Boost Clock. Tak jak powiedziałem, ten pierwszy to jest ten właściwy boost, a drugi no to taki przy naprawdę bardzo, bardzo sprzyjających warunkach, wartości, które no, pojawiają się, ale no, nie są stałe tak podczas codziennego użytkowania. Na wszystkich kartach mamy 128 MB pamięci cache, którą AMD tak troszkę za procesorami Ryzen nazywa Infinity Cache. O niej sobie powiemy troszkę więcej za moment. Wszystkie karty wyposażone są również w 16 GB pamięci VRAM w wersji GDDR6. I na zakończenie specyfikacji TBP Total Board Power 250 W na karcie 6800 i na dwóch wyższych modelach 300, czyli całkiem spoko wartości. Na początku prezentacji AMD bardzo, ale to bardzo wyraźnie podkreślało, że mamy zwiększoną wyraźnie wydajność per watt o 50 aż procent w stosunku do architektury RDNA 1. Tutaj, żeby wyjaśnić ten wzrost wartości energetycznej, potrzeba by znać troszkę więcej danych odnośnie samej architektury. Jeśli AMD będzie działać tak jak zwykle, to prawdopodobnie będzie jeszcze jakiś briefing, na którym dowiemy się więcej właśnie takich szczegółów, no i wówczas już przy okazji premierowych testów będę mógł Wam powiedzieć, skąd to się wszystko bierze. Teraz przejdziemy dalej. Teraz będzie troszkę nerdowskich pojęć. Zaczynamy od Infinity Cache, o którym już wspominałem. Tutaj jest to Technologia, można powiedzieć, w pewnym sensie zapożyczona do jakiegoś stopnia oczywiście z procesorów Ryzen, no i usprawnienie to pozwala na zwiększenie przepustowości o ponad 50%. Tutaj mieliśmy przykłady na 256-bitowej szynie. Zobaczymy, jak to będzie, kiedy będziemy mieli możliwość już karty przetestować. Kolejna rzecz, Direct Storage API, czyli takie cache'owanie, można powiedzieć, danych bezpośrednio na karcie, troszkę jakby za Nvidią, nie chcę powiedzieć za, no ale Nvidia też coś takiego przy okazji swoich premier ostatnich wprowadziła, RTX IO to się nazywa, no zmniejszy, przepraszam, nam to load time'y podczas gier, także no plus dla nas, ale prawdopodobnie na implementację tego jeszcze trochę poczekamy. Kolejna rzecz, która mnie bardzo, ale to bardzo rozśmieszyła, AMD ma zwyczaj wymyślać jakieś takie naprawdę, naprawdę śmieszne nazwy, <laughs> Rage Mode, to takie można powiedzieć One Click OC, chociaż z tego co wiem nie do końca w ten sposób będzie to działało. Prawdopodobnie chodzi o zwiększenie limitów mocy na karcie przy pomocy jednego kliknięcia. No, nie wiem w sumie jaki tego sens. Chciałbym to zobaczyć oczywiście w akcji, jak to będzie działało dokładnie, no bo teoretycznie suwaki takie można już czy w, nie wiem, w Wattmanie albo w Afterburnerze sobie samemu przesunąć, no ale jest jakaś taka nowa funkcja, zobaczymy, co z tego będzie. Kolejna bardzo, ale to bardzo ciekawa opcja, przynajmniej dla osób, które będą decydowały się budować system w oparciu o nowe procesory Ryzen, a także nowe Radeony Smart Access Memory, w skrócie SAM, czyli wykorzystanie ekosystemu i zwiększenie wydajności w momencie, kiedy sparujemy nowego Radeona z nowym Ryzenem. Oczywiście nie mamy jeszcze na ten moment żadnych konkretnych danych, bazujemy na tym, co AMD nam pokazało, ale jeżeli ufać ich wykresom, to mamy tutaj naprawdę spore wzrosty wydajności, do kilkunastu procent nawet, w zależności od testowanego tytułu. Także naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawa sytuacja, gdzie jak pamiętacie, kiedyś się mówiło, że nie powinno się parować kart AMD z procesorami AMD, ponieważ są braki wydajnościowe, a w tej chwili będzie sytuacja wręcz odwrotna, no ale to będziemy testować. To, na co wszyscy czekali, to ray tracing, chociaż z drugiej strony jednocześnie wiedzieliśmy, że będzie to sprzętowe wsparcie, nowe konsole bazują w końcu na układach AMD i będą to wsparcie dla sprzętowego ray tracingu posiadały, także nowe Radeony, chcąc nie chcąc, również taki muszą posiadać. Nie dowiedzieliśmy się natomiast zbyt wiele o wydajności, właściwie niczego się chyba nie dowiedzieliśmy na temat wydajności przy włączonym ray tracingu. Nie wiemy do końca, jak to będzie działać, oczywiście w oparciu o DXR, no innego wyjścia raczej nie ma.
No, jest to pierwsze podejście AMD do technologii śledzenia promieni w czasie rzeczywistym. Może być tak, że będą to ciężkie początki. Nvidia też lekko nie miała, jak zapewne wszyscy pamiętacie. Zobaczymy, jak będzie. Będzie również w pewnym sensie wersja AMD DLSS-a. Będzie się to nazywało Super Resolution. Też nie zostało to jakoś super rozwinięte, tak jak mówiłem. No, ten briefing czy prezentacja była dosyć krótka ogólnie, taka ogólna, no i będziemy musieli poczekać na ten bardziej technologiczny briefing i myślę, że podczas testów tych premierowych będziemy mogli Wam więcej o tym wszystkim powiedzieć, wytłumaczyć, co i jak działa. No ale ray tracing jest. Teraz wydajność i ceny. RX 6800 według tego, co AMD pokazało nam na wykresach, ma wydajność przewyższającą tak dosyć wyraźnie RTX 2080 Ti. Tutaj nie było pokazanej wydajności w stosunku do 3070 z tego względu, że 3070 no jeszcze nie było, to znaczy już była, ale tak nie do końca, tak? Te premiery się bardzo zbiegły. Także było porównanie do 2080 Ti. No i tak jak mówiłem, Ti ma zbliżoną, ale to bardzo zbliżoną wydajność do 3070, a nowy Radeon jest dosyć wyraźnie szybszy, aczkolwiek na wykresach pojawiła się informacja, że włączone zostały te funkcje, które przyspieszają nam kartę graficzną, czyli Rage Mode, a także SAM. No i trzeba by sprawdzić, jakby to było na przykład na procesorze Intela albo na AMD-ku, ale bez włączonych tych przyspieszaczy. Czy to będą zbliżone wówczas wydajności, jak to będzie wyglądało? Bardzo ciekawe. W każdym razie cenowo mamy tutaj $580, nie znamy jeszcze polskich cen na ten moment, no ale jest to około $80 więcej niż to, ile trzeba zapłacić za 3070. Także karta droższa, ale bardziej wydajna. Tylko pytanie teraz, czy będzie ta wydajność aż tyle większa, jeżeli wyłączymy tę funkcję, czy na przykład sparujemy ją z Intelem. No ale to musimy poczekać na testy ponownie. Radeon RX 6800 XT natomiast bije się tak dosłownie o palmę pierwszeństwa z RTX-em 3080. W zależności od gry jest albo tak samo wydajny, albo troszkę szybszy, albo troszkę wolniejszy, także Bardzo ciekawa sytuacja, tym bardziej, że karta będzie $50 tańsza od RTX 3080. Także wydaje mi się, że to będzie ta najbardziej atrakcyjna propozycja spośród tych trzech nowych Radeonów. Zobaczymy jeszcze oczywiście, jak będzie z dostępnością, ale pod warunkiem, że takowa będzie, no to wydaje mi się, że tutaj jest spora szansa na zgarnięcie większej ilości rynku GPU przez AMD. I tutaj w tym przypadku już AMD pokazało słupki bez włączonych tych swoich przyspieszaczy, także naprawdę ciekawa sytuacja. No i na zakończenie RX 6900 XT, czyli ta największa i najmocniejsza z kart, chociaż AMD podkreślało, że wcale nie musi być karta taka bardzo duża, żeby była mocna, to był taki trochę diss, właściwie nawet bardzo diss w stosunku do Nvidii, ponieważ no RTX 3090 myślę, że wszyscy widzieli, jakie ma rozmiary, a tutaj dr Lisa Su podkreśliła, że nie, że nasza karta nie jest aż taka duża, a jest tak samo mocna. To było zabawne. No ale w każdym razie te benchmarki również pokazują, że nowy Radeon wymienia bezpośrednio ciosy z RTX 3090. Nie jestem teraz w 100% pewny, czy były włączone przyspieszacze, ale wydaje mi się, że tak. Trzeba będzie zrobić testy z tym, bez tego będzie naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo testów. No i ciekawa informacja jeszcze jest taka, że jest aż o $500 tańszy od RTX 3090. Za Radeona 6900 XT trzeba będzie bowiem zapłacić $1000. Także może być to ciekawa propozycja dla tych, którzy będą chcieli kupić takie high-endowe GPU, czy do gier po prostu, żeby mieć coś najmocniejszego, czy do pracy, aczkolwiek tutaj jest ta przewaga RTX 3090, większa ilość VRAMu. RX, przepraszam, 6900 XT będzie miał go 16 GB, także aczkolwiek znowu trzeba wrócić do TDP 300 watów, przepraszam, w stosunku do RTX 3090, no jest różnica. Także naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawe karty. Oczywiście musimy poczekać na testy, żeby potwierdzić, czy faktycznie tak to jest z wydajnością, jak AMD to rysuje. Jak będzie z tym ray tracingiem, jestem bardzo, ale to bardzo ciekawy, a także wydaje mi się, że najciekawszą opcją z tego wszystkiego jest to wykorzystanie ekosystemu AMD, czyli sparowanie nowego Radeona z nowym Ryzenem.
i przyrost wydajności. No i to by było właściwie na tyle. Mamy trzy nowe karty graficzne AMD, tak jak mówiłem podczas naszego streamu wczoraj. No miało problemy od dłuższego czasu, tak żeby konkurować w tym najwyższym przedziale cenowo-wydajnościowym. No a teraz wygląda na to, że będą mieli godnych przeciwników dla propozycji zielonych. No a kto na tym korzysta? Wy na tym korzystacie, bo jeśli jest konkurencja na rynku, taka zdrowa konkurencja, no to dla nas jest to oczywiście korzyść. Dajcie znać w komentarzach, jakie są Wasze przemyślenia odnośnie prezentacji nowych Radeonów, czy jeśli rozważaliście zakup karty graficznej w obecnym czasie, to poczekacie jednak na nowe Radki, czy może jednak Nvidia jest bardziej kusząca. Jestem bardzo ciekaw Waszych opinii, a teraz już dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się niebawem. Do następnego.